Cześć wszystkim, z tej strony Tasaka, to kolejny film z serii Od zera do potentata odzieżowego z gry oczywiście Farming Simulator dwadzieścia dwa, który jeszcze jest dostępny na Epiku za darmo do trzydziestego pierwszego maja, jak dobrze pamiętam. A dzisiaj zaczynamy od wielkiego przewijania do lutego, dlatego że ostatnio zrobiliśmy wielkie żniwa bawełny, a teraz czas na zasianie na nowo tej bawełny. Na razie stwierdziliśmy, że mm, trzeba coś zrobić z paletami. Mm, no z tego względu, że e, jak przewijamy, to po prostu tych palet jest dużo, no i trzeba je wziąć z miejsca docelowego i trzeba też nakarmić owieczki, dlatego że podczas przewijania ta, mm, ta trawa dość szybko <laughs> schodzi, więc podpinamy tura i zaczynamy karmić. Trochę tego daliśmy, bo jednak, e, ta zagroda przyjmuje chyba dziewięćdziesiąt tysięcy litrów, e, trawy, dlatego też teraz na szybko weźmiemy kilka tych, e, beli, żeby miały jeszcze co jeść do lutego. No w sumie mamy dopiero styczeń, e, nawet nie szóstą godzinę, mamy piątą czterdzieści dziewięć i przyspieszenie razy trzy, chociaż oczywiście wy widzicie to jeszcze szybciej. E, jak widzicie też zauważcie, że mamy czterysta tysięcy euro. Jak kiedyś wspominałam, trzeba, potrzebujemy dziewięćset tysięcy dziewięćdziesiąt, e, nie, dziewięćset tysięcy dziewiętnaście tysięcy, e, dziewięćset dziewiętnaście tysięcy, o, w ten sposób, e, na kombajn do bawełny, który chcemy kupić, już nie wypożyczać, a kupować. Mm, czy dozbieramy? Ja już wiem, wy dopiero się przekonacie na następnym, e, odcinku, a raczej nie, za dwa tygodnie od tego odcinka, z tego względu, że ja już kolejny odcinek mam nagrany. Oczywiście też, e, tutaj trzeba wspomnieć, że nagrywam sama ten oraz, e, odcinek następny. To są odcinki nagrywane, mm, samemu, bez chłopaków. Po prostu nie mieliśmy jak się zgrać, więc stwierdziłam, że no trzeba w końcu nagrać, żeby nie było przestojów, prawda, na kanale. Dlatego też, e, nagrywam to sama. No dzisiaj no nie będzie jakoś super ciekawie, chyba jak zwykle na tym potentancie, ale najwidoczniej, e, lubicie to oglądać. E, dlatego też no tak, trzeba użyć super siły, żeby jakoś ogarnąć te bele, dlatego że i tak za dużo ich było, ale one i tak zaraz znikną. Dlatego też przyspieszamy czas i lecimy dalej do, e, stycznia i zaraz do lutego. No już w sumie mamy no-, noc, nawet śnieg nam posypał. Oczywiście my śnieg mamy wyłączony w grze, więc, e, Więc jakoś się tym nie przejmujemy. W ogóle patrzcie, jaki mamy zarobek z produktów. Mamy dopiero trzy, e, trzy zakłady krawieckie, a i tak tyle zak-, e, zarabiamy z tych produktów. Tutaj, jak widzicie, mamy skoszoną trawę. Trawa jest, e, nam potrzebna, bo jak wspominałam, będzie wielka akcja kiszonki. Naprawdę wielka akcja, uwierzcie mi na słowo. Mm. Tak, taki mały spoiler, już, e, tą jedną kiszonkę zrobiłam. E, już w następnym odcinku zobaczycie trochę z tej akcji. A my teraz podpinamy, e, podpinamy siewnik punktowy i bierzemy się za sianie bawełny, raczej sadzenie. Musimy najpierw jeszcze uzupełnić, bo jak niektórzy wiedzą albo nie, tych nasion schodzi naprawdę bardzo dużo, więc, e, musimy mieć naprawdę dużą ilość, e, nasion oraz nawozu w sumie. Ja w-, później jeszcze mm, stwierdziłam, że no nie chce mi się non stop kupować tych małych zbiorników i tak dalej, e, w takich ilościach, więc pójdziemy na łatwiznę, można powiedzieć, i kupimy zbiornik na nawóz, tak jak jest kupiony tam nawóz, e, w prawym górnym rogu, widzieliście kawałek. E, I będą też nawozy właśnie płynne oraz ziarna. No i co? Zaczynamy od sadzenia na polu numer dziewiętnaście, na tym wielkim polu numer dziewiętnaście, bo jak wspominałam, będziemy nazywać to pole już, e, pole osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia, to będzie jedno wielkie pole numer dziewiętnaście. Ja tutaj jeżdżę też tak dziwnie trochę, no nie powinno się teoretycznie tak jeździć, bo mm, no fajnie, żeby te rządki były równe, żeby potem móc kombajnem normalnie jeździć, ale stwierdziłam, że no czemu by nie i będziemy jeździć normalnie, będziemy jeździć, będziemy jeździć jakkolwiek, żeby jak najszybciej to zrobić. Jak widzicie, my w ogóle przejechaliśmy dosłownie kawałeczek, a już nam zjechało naprawdę dwanaście do trzynastu procent nawozu i czternaście procent, piętnaście procent, e, samych nasion. Więc jak sami widzicie, naprawdę to zżera i nie wiem, ile razy trzeba byłoby tankować. Ja potem się jeszcze posługiwałam, mm, pracownikami, którzy samoistnie uzupełniali i nawóz, i, e, ziarna, więc, e, nie musiałam się aż tak o to martwić. Dlatego też, e, no, na razie tutaj mogłam sobie pozwolić na tym polu jakkolwiek, e, na jeżdżenie i nie martwienie się, bo w sumie to pole jest dużym polem, e, a to jest też największy siewnik punktowy w grze.
Natomiast potem na polu numer dwanaście i czternaście już siał pracownik. Ja potem tylko tak delikatnie tam poprawiłam i a w międzyczasie robiłam też kilka innych rzeczy, bo oczywiście na filmie nie będą wszystkie prace, które ja zrobiłam przez ten czas, bo też e, zauważycie to dobrze, że między tym odcinkiem a odcinkiem następnym będzie bardzo duża różnica czasowa i w sumie finansowa, z tego względu, że ja bardzo dużo rzeczy zrobiłam poza nagraniami, ale to też przez to, że miałam czas, żeby posiedzieć w nocy i e, porobić kilka rzeczy, a nie miałam możliwości nagrywania wtedy. I no ale to były też takie rzeczy, no w sumie sadzenie bawełny, bo tutaj na razie mamy na polu dziewiętnaście, ale tej bawełny będzie naprawdę dużo. Oj, będzie naprawdę dużo. I to najlepsze jest to, że nawet były kontrakty na sianie bawełny, czy sianie, sadzenie bawełny na różnych polach. A ja biorąc pod uwagę to, że czasami chcę sobie <laughs> zarobić dobrze, to przyjmowałam te kontrakty i no nie dość, że zarabiałam, to jeszcze potem będę miała z tego bawełnę, bo oczywiście będziemy korzystać tutaj ze sposobu sprzedaj i kup, sprzedaj i kup. Czyli po prostu będziemy kupować pole, na których będą bawełny, e, będzie bawełna i będziemy je odsprzedawać później, żeby kupić jeszcze inne pola. Ale ile będziemy mieli pieniędzy na to, żeby coś takiego zrobić, tego jeszcze nie wiem. Okaże się to dopiero za dwa tygodnie, jak będziemy nagrywać kolejny odcinek. No na razie mamy te czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Będzie na pewno tego więcej. Na pewno będziemy mieli już nowy kombajn, bo w końcu ten kombajn naprawdę się przyda. Ja w ogóle taką ciekawostkę dam, że podczas, podczas nagrywania tego odcinka oglądałam Kuchenne Rewolucje. Ja nie wiem, dlaczego wróciłam do tego serialu. Znaczy, w sumie nie wiem, czy serialu, czy paradokumentu. Mm, ciężko mi stwierdzić. W każdym razie, no, fajnie się to <laughs> ogląda, zwłaszcza jak można się pośmiać z pani Magdy Gessler, a raczej z tego, jak e, tam wszystko funkcjonuje. Sprawdziłam sobie, czy to faktycznie jest największy siewnik punktowy. Tak, to jest największy siewnik punktowy i chyba on jako jedyny ma płynny nawóz. Tak mi się coś wydaje, że jako jedyny miał płynny nawóz. Tutaj też w ogóle możecie zauważyć, że mm, te pola troszkę się różnią, w sensie niby są połączone, ale e, jedna ma inną teksturę, druga ma inną teksturę i to też mocno wpłynie później mm, na to, co się będzie działo. Tego na odcinku prawdopodobnie nie ma, niestety nie pamiętam, czy to było na odcinku. W każdym razie na tej teksturze, na której teraz sadzimy, pojawiły się chwasty, tak duże, że potrzebowałam pielnika. I to nie jest tak, że to były chwasty na drugim, trzecim stadium, e, od zasiania, tylko po prostu to były chwasty już w marcu. Nie wiem, dlaczego tak jest, e, trochę w tego farminga gram, a jednak zapomina się niektóre najprostsze rzeczy. W każdym razie już na następny raz, e, po prostu przejdzie się w całe pole. E, całe pole to dziewiętnaste, to duże pole, mm, już. Tak, zacięłam się, przepraszam, nic się nie stało z dźwiękiem, w razie czego przejdzie się po prostu, e, pługiem, żeby wyrównać je, żeby wszystko było już w porządku, bo tak, tamtą część tego pierwotnego pola dziewiętnaście mogłam normalnie chwastownikiem przejechać, tutaj musiałam wypożyczyć pielnik, żeby, e, pozbyć się tych chwastów, ale tak samo było na polu bodajże czternaście, tam też już potrzebowałam pielnika, no bo tam też jest ta inna tekstura. Na polu numer dwanaście, jak sami widzicie, jest już, e, tekstura normalna, więc, e, tam już był tylko zwykły chwastownik i nie było tam jakichś większych problemów. Jak widzicie też, e, już kończymy co prawda to pole dziewiętnaście, ale zostało nam zaledwie dwadzieścia procent, nawet nie dwadzieścia procent nawozu oraz szesnaście ziaren. I dobrze, że przynajmniej mamy ten największy siewnik, bo domyślam się, że, e, jakbyśmy mieli mniejszy, to by nam nie starczyło. Tutaj też, jak widzieliście, kawałek, e, został taki dziwny ślad jakby po, mm, po oponach i to fakt to było to zagapienie się podczas, e, żniw, kiedy wjechałam i troszkę nam, e, troszkę nam bawełny zniknęło. No tutaj wykorzystałam już naszego, e, pracownika, niech on jedzie, wykupuje nam ziarna. Jak widzicie zresztą, jak szybko zlatuje nam, e, zlatują nam pieniążki. Tutaj w ogóle byłam ciekawa, że, mm, wypożyczyłam McCormicka, nie pamiętam dokładnie jak się, e, nazywał ten ciągnik i s-, nawet nie wiedziałam, że mam taką markę, e, traktorów, więc, e, sprawdziłam sobie w firmach, e, bo przecież mamy tam zakładkę firmy i co najlepsze wyświetliły mi się jakieś dziwne maszyny, natomiast, e, nie było traktorów. E, okej, stwierdziłam dziwne, ale jak jest traktor, to jest. Nie będę przecież jakoś zawracać sobie tym, e, głowy. Ale natomiast teraz jedziemy sobie na kultywację pola numer siedemnaście, bo jak widzieliście tam, e, w międzyczasie wzięłam jakieś kontrakty, żeby no, zasiać pola, a przy okazji też coś zarobić. Też sprawdziłam, jak tam nasze owieczki. No i przydałoby się też poukładać trochę.
e, tego, co tutaj się e, dzieje. E, a przy okazji też dać trochę wody, więc e, też nie zauważyłam, że jest napełniona ta woda, więc e, po prostu jedziemy, damy tą wodę i jeszcze tak z kilka razy, no bo jak dobrze pamiętam, to tutaj wchodzi na pewno bardzo dużo litrów wody, tak samo jak mówiłam, że te owieczki tam przyjmują dziewięćdziesiąt tysięcy e, pokarmu. Tutaj jeszcze w ogóle ta jedna bela ala wisi. Tutaj też tak fajnie mm, <laughs> odbiłam się od e, zagrody, ale to wyglądało tak jakby e, cudownie po prostu się cofnęła, ale to było takie piękne odbicie, aż sama jestem zdziwiona, że coś takiego wyszło. No ale tak czasami się zdarza. Nie byłam nawet, e, nawet nie wiedziałam, jakim cudem to się zdarzyło. Tak patrzę na tą belę wełny i przydałoby się to w końcu poukładać. E, znaczy belę wełny, na kupę wełny. Przecież tam jest kilka tych, mm, kilka palet i tak trzeba byłoby to poukładać i zawieźć do którejś z przędzalni, ale tam trzeba też będzie po-, potem popatrzeć, ile tej przędzalni tam, e, ile zostało miejsca w ogóle w przędzalni. W ogóle zdziwiłam się, że tak szybko mi pracownik tutaj skończył to pole numer dziewiętnaście, okej, ale przecież nie będę narzekać. W każdym razie no, mamy jeszcze pole numer czternaście, które do nas należy, dlatego też i tutaj puścimy pracownika, tam pracownik sobie działa, a my dalej zajmiemy się owieczkami. No i jeszcze tak z to mam nadzieję becz-, be-, beczkę i <laughs> chyba jeszcze jedną, czy to już było tyle? Nie, jeszcze tą. I chyba to będzie tyle. Chyba. Mam nadzieję, podpinamy sobie jeszcze pasy. Nie mogłam odpiąć tego pasa, nie wiem dlaczego mi, e, bruździł ten pas cały czas. Dobra, jeszcze jedną beczkę weźmiemy. Jeszcze jedną i, i trzeba będzie się zabrać też za coś innego, prawda? No bo trzeba jeździć cały czas z tą wodą, a no tak nie do końca. Też jeszcze szybki przegląd pracowników, co robią. No i jeszcze, jeszcze jedna beczka wejdzie. No mówiłam, że tej wody tam wchodzi naprawdę bardzo dużo. Dobrze, że mamy tutaj od razu, e, wodę, z której można normalnie pobrać, e, wodę do beczki, żeby nie wykupywać, e, nigdzie indziej. E, też myślałam wcześniej, żeby może większą beczkę kupić, czy nie, ale myślałam, że, e, stwierdziłam, że no nie ma sensu, no widzicie, już skończyliśmy nabierać wodę, odstawimy sobie tutaj już z brzegu beczkę i, e, tak jak mówiłam, będziemy układać belę, ale Mam coś e, zepsutego niestety z e, filmem, na którym mam podgląd tego, co robię. Dlatego ja w tym momencie już się zacznę żegnać. Ja bardzo dziękuję Wam za obecność już w tym czterdziestym odcinku serii. Naprawdę nie spodziewałam się, że będzie aż tyle odcinków tej serii, bo zaczęliśmy w tamtym roku. Och, musiałam to zrobić. Musiałam przez przypadek podnieść. Wyłączenie H U D nie było, nie było najlepszą opcją. W każdym razie dziękuję Wam za ten czterdziesty odcinek już. Mam nadzieję, że będzie jeszcze trochę tych odcinków, ale skończymy też w miarę szybko, żeby nie zrobić stu odcinków samej, samego, e, samego koszenia bawełny, zbierania bawełny i koszenia trawy i przy okazji układaniu wełny. E, w każdym razie jeszcze raz dzięki za obecność, zapraszam do opisu, do subskrybowania, do subskrybowania bardzo zachęcam, do lajkowania oraz do, e, do komentowania oraz zapraszam na piątkowe live'y o osiemnastej, a w tym tygodniu jeszcze zapraszam na live'a w sobotę, taki specjalny live'ik na Dzień Dziecka. W każdym razie dzięki wszystkim jeszcze raz za obecność, trzymajcie się, no i cześć!